W mistrzostwach, które odbyły się trzydziestego pierwszego maja na terenie trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Świdnicy, wzięło udział sześć drużyn z całego województwa dolnośląskiego. Zadania przygotowane przez organizatorów nie należały do najłatwiejszych. Przygotowano sześć stacji urazowych, które odzwierciedlały sytuacje, z jakimi można spotkać się w codziennym życiu oraz pisemny test wiedzy.
Sześć stacji, w tym jest jeden test z pierwszej, jedną stacją, jedną ze stacji jest test z udzielania pierwszej pomocy. Pozostałe stacje urazowe, na pozostałych stacjach urazowych możemy spotkać między innymi złamania, nagłe zatrzymanie krążenia, osoby pod wpływem alkoholu bądź innych środków odurzających, różnego rodzaju urazy kostno-stawowe, krwotoki, więc to, co praktycznie może przydarzyć się nam na co dzień.
Drużyny oceniane były bardzo szczegółowo. Liczył się czas, umiejętności w udzieleniu niezbędnej pomocy medycznej, organizacja drużyny i podejście do poszkodowanych, którzy często nie ułatwiali pracy zawodnikom. Drużyny były bardzo dobrze przygotowane. Inaczej być nie mogło, ponieważ bez odpowiedniej wiedzy nie udzieliliby pomocy poszkodowanym.
Takie ćwiczenie, no bo oni się przecież musieli przygotować, niesie z sobą nadzieję, że w, przynajmniej w części sytuacji, gdzie będą jakieś realne zagrożenia, oni prawidłowo zadziałają. I po to właśnie są te mistrzostwa, ale mistrzostwa to już jest pewne podsumowanie jakiegoś procesu szkolenia. I o to chodzi.
Ważnym aspektem dzisiejszych mistrzostw było uhonorowanie kierownik biura P C K Teresy Borek odznaką Honorowego Polskiego Czerwonego Krzyża.
Zarząd kapituły, na czele którego stoi sam prezes Polskiego Czerwonego Krzyża, postanowił odznaczyć panią Teresę Borek honorową odznaką Polskiego Czerwonego Krzyża drugiego stopnia.
Ogólnopolskie Mistrzostwa Pierwszej Pomocy P C K odbędą się w następny weekend w Łodzi. Województwo dolnośląskie będzie reprezentować drużyna ze Świdnicy.